Get up and dance? Shades? A może Fix My Crown?
Uuu, patrz, mają tu pose i Like My Sisters Do. Więc którą wybrać?
Ja nie wiem, ale nie wyjdę stąd, dopóki nie znajdę właściwej piosenki.
Ja też nie.
Hej, Trendsetter! No kopę lat!
Hej, Royal Bee, hej, Skatepark Cutie. Co tam teraz porabiasz?
Wciąż toczę się przez życie. A ty?
Próbuję stworzyć jakiś nowy trend, wiecie, coś autentycznie inspirującego.
Ej, to będzie proste. Wymyśliłaś już tyle fajnych rzeczy. Cały festiwal mody milenialnej, lśniące brwi, taniec zwierząt.
No tak, mój kotek już nawet nauczył się stepować.
Nasze zwierzaki tańczą jak szalone.
Tak, to wszystko jest moje. Ach, ale teraz nie mogę wymyślić nic nowego. Czuję, że straciłam całą wenę.
No nie, na pewno dasz radę. Zaproponuj coś.
Ale nie wiem co. Podcinanie końcówek? A może coś o zdrowej diecie?
Hej, a może rób filmiki o makijażu, takie w twoim stylu.
Nie wiem.
Albo już wiem, zacznijmy nową modę na deskorolkę.
Nie, kotku, ja się na tym nie znam.
Może nagraj taki filmik, na którym grasz w grę.
Myślę, że przy tym pomyśle mogę dodać dużo od siebie. Popatrzcie, jak przenoszę to na wyższy poziom.
Trendsetter, ale wymiatasz.
Ach, i wymiotło mnie.
Jak wyszło?
Ach, to jest słaby trend.
Ło, to trendsetter!
Wszystkie kochamy twoje filmiki. Wzięłyśmy udział w wyzwaniu Maluj lakierem do paznokci.
Ta, tamto było dobre, ale teraz muszę już wymyślić coś nowego.
Uuu, to fajnie! Pomóc ci?
Tak, przyjmę każdą podpowiedź.
Hej, a może ekstremalne przemeblowanie? Weźmiemy wszystkie meble z domu niespodzianek i zrobimy z nich wielki stos.
Wyszło! Tak, mój nowy trend. Nazwiemy go Mega Meblo Góra.
Trendsetter, ta góra jakby się trochę... Chwieje.
Ups.
Super!
Podłoga to lawa. Chodzisz sobie po pokoju bez dotykania podłogi.
Robię to mając związane z tyłu obydwie ręce. A to ci dopiero moda.
Widzę, że jednak wpadłaś w lawę.
<laughs> Tak, tak jest. A rycie nosem po kuchennej podłodze to byłby słaby trend.
Okej, a może to? Solowy i śpiewający flashmob!
Flashmob z jedną osobą. Brzmi super! Jak to się robi?
Idź w jakieś miejsce i kiedy ludzie nie będą się spodziewać, zrób...
Ty wciągasz, ty wciągasz, ty wciągasz burgera. Ty wciągasz, ty wciągasz, ty wciągasz burgera.
Trendsetter, dajesz czadu, lecz naprawdę, naprawdę, naprawdę to frytki z chili.
To pewne. Straciłam calutką wenę.
No coś ty, potrzebujesz trochę inspiracji.
Ja nie wiem, Royal Bee. Próbowałam przez cały dzień i nic.
Super!
Hej. No to wio!
Może like my sisters do.
O tak! Uwielbiam The Color Change Song!
Dzięki za pomoc, piłko. Nareszcie, bo już dłużej nie wytrzymam.
Nagrałaś to?
Aż do końca! I wygląda super!
Totalnie! To będzie moda na piłkę niespodziankę. I jest taka trendastyczna. Nie mogę się doczekać, aż inne dziewczyny się do nas przyłączą.
Wow!
Wiedziałam.
Widzę, że znowu złapałaś swoją wenę, Trendsetter.
Tak. To wszystko z pomocą przyjaciółek. Dzięki. Jesteście fantastyczne.